Stara babcia delikatnie uniosła obie ręce kosmity. Potem założyła mu koszulkę i powiedziała: czy czujesz się teraz lepiej? Nie wiedziała jednak, że ten drobny gest dobroci w przyszłości ocali życie kosmity. Tego dnia do domu wtargnął złodziej, którego May zauważyła. Rozgniewany złodziej powalił ją na ziemię. Kosmita siedzący wiele kilometrów dalej widział wszystko. Jego czaszka nagle zaczęła się nagrzewać, a w oczach pojawiła się dziwna pewność. Po chwili ciepło zniknęło. Niedługo potem policja przybyła do domu May. Dziewczyna nie odniosła poważnych obrażeń, lecz czaszka złodzieja nagle eksplodowała i zginął na miejscu. Ponieważ nie było żadnych dowodów, że to May go zabiła, policja jej nie aresztowała. Gdy sytuacja się uspokoiła, May pobiegła prosto do domu dziadka i na widok kosmity rzuciła mu się w ramiona, wybuchając płaczem. Dziadek nawet nie przypuszczał, że udzielenie schronienia kosmicie całkowicie odmieni jego życie. Kilka dni wcześniej, w środku nocy, dziadek obudził się wskutek potężnego huku. Otworzył drzwi do ogrodu i to, co zobaczył, niemal zatrzymało mu serce. W jego ogrodzie rozbił się latający spodek. Zadzwonił na policję, ale dyżurny uznał to za żart i rozłączył się. Potem zadzwonił do córki, lecz telefon od razu przeszedł na pocztę głosową. Kiedy ponownie otworzył drzwi, zobaczył kosmitę leżącego na ziemi w bardzo słabym stanie. Ze strachu nie podszedł bliżej i nie wiedział, co zrobić. Następnego dnia na zebraniu w wiosce opowiedział wszystkim o zdarzeniu, ale nikt mu nie uwierzył. Wszyscy pomyśleli, że starzec postradał zmysły. Przez trzy dni latający spodek i kosmita leżeli w ogrodzie. Dopiero trzeciej nocy kosmita trochę odzyskał siły. Podniósł głowę, jakby prosząc o pomoc. Widząc jego stan, dziadkowi zrobiło się go żal. Natychmiast przykrył go kocem i postawił obok szklankę wody. Następnego ranka dziadek zauważył, że kosmita przesunął się na trawę i bardzo marzł. Choć się bał, chciał mu pomóc, więc stojąc dwa metry dalej pomachał ręką, zapraszając do domu. Kosmita nic nie powiedział, ale wyglądało na to, że zrozumiał. Powoli się wczołgał do środka. Dziadek przygotował dla niego talerz jedzenia, lecz kosmita zjadł tylko jabłko. Widząc to, dziadek natychmiast poszedł do supermarketu i kupił mnóstwo jabłek. Gdy kasjer zapytał, po co mu tyle owoców, dziadek bez wahania odpowiedział, że są dla kosmity w domu. Kasjer spojrzał na niego zdumiony i pomyślał w duchu, że staruszek naprawdę oszalał. Po powrocie dziadek zaczął pokazywać kosmicie różne rzeczy w domu. Kosmita nie wypowiedział ani jednego słowa, tylko cicho podążał za nim. Dziadek natomiast mówił bez przerwy, jakby był pewien, że kosmita rozumie. Obecność tego niezwykłego gościa wniosła nową światłość w samotne życie dziadka. Wreszcie miał kogoś, z kim mógł porozmawiać. Nie wiedział jednak, że NASA przechwyciła sygnał o pojawieniu się kosmity i teraz z całą mocą poszukuje latającego spodka.